Gotowi? Zaczynamy.
Ta obecna elektroterapia ma niewiele wspólnego z tą, którą mogliśmy zobaczyć w filmie sprzed lat, który rzeczywiście wywarł spore niekorzystne piętno na odbiorze społecznym tej metody.
Nic się nie wydarzyło. Depresja się zaczęła po prostu. Samoczynnie.
Pani Halinka trafiła do nas po nieskutecznej terapii farmakologicznej, nie przynoszącej efektów, z objawami epizodu depresyjnego, z nasilonym deficytem aktywności, trudnością z wykonywaniem codziennych czynności, ograniczeniem takiej codziennej logistyki. To są typowe objawy stanu depresyjnego, kiedy pacjent traci możliwość swobodnego wykonywania, planowania swoich działań. W obniżonym nastroju, nie odpowiadająca na proponowaną jej terapię farmakologiczną, podjęła decyzję o wyrażeniu zgody na zastosowanie zabiegów elektroterapii i tak ta przygoda tutaj u nas w szpitalu z pacjentką się rozpoczęła. Proszę położyć się.
Jak się pani czuje po elektrowstrząsach?
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze.
Pani Halinka należy do tej szczęśliwej grupy pacjentów, u których obserwujemy bardzo wyraźną poprawę po zabiegach elektroterapii. W tym wypadku już w drugim tygodniu rozpoczęcia zabiegu widzieliśmy istotną poprawę kliniczną. Pacjentka odzyskiwała dobre samopoczucie, poprawiał się kontakt, stawała się coraz bardziej spontaniczna, nawiązywała relacje z otoczeniem, normalizował się rytm jej funkcjonowania, wracały dawne aktywności. Ta odpowiedź była spektakularna. Różnica pomiędzy stanem, w którym rozpoczęła terapię, a stanem po kilku dniach zabiegów była ewidentnie widoczna. Jedną z rekomendacji do zabiegów elektroterapii jest właśnie ten starszy wiek pacjenta, ponieważ często towarzyszą takim chorym różne schorzenia somatyczne wymagające podawania rozmaitych leków, które same w sobie też stanowią pewne obciążenie dla jego organizmu.
Terapia dwa razy uratowała mi życie i sprawiła, że wróciłam do normalnego funkcjonowania, także bardzo się cieszę, że z niej skorzystałam.
Uważam, że jeśli ktoś w danym momencie swojego życia nie reaguje na farmakoterapię, to nie ma co się zastanawiać. Ja już po kilku zabiegach poczułam się naprawdę dobrze. Sam zabieg trwa krótko, jest bezbolesny i na pewno nie wygląda tak, jak wiele ludzi może sobie to wyobrażać.
Niestety pokutuje nasilony stereotyp związany z wyrażeniem elektrowstrząsy, które nie mają nic wspólnego z aktualną rzeczywistością. Ciałem pacjenta nie targają konwulsje, pacjent pozostaje w stanie biorelaksacji, ma zwiotczone mięśnie, nie doświadcza żadnych niekorzystnych efektów. Metoda zaś sprowadza się do tego, iż następuje stymulacja głowy pacjenta adekwatną niewielką dawką specjalnego prądu elektrycznego, który wywołuje pobudzenie neuronów i wyzwala czynność napadową o charakterze napadu padaczkowego, którego pacjent jednak nie doświadcza, ponieważ jest zwiotczony i uśpiony. O tym, że zabieg jest skuteczny, dowiadujemy się z zapisu EEG. Pacjent jest szczegółowo monitorowany, kontrolowane są jego funkcje życiowe. Zabieg wykonujemy pod nadzorem anestezjologa. Są to zabiegi zdecydowanie bezpieczne. I ta czynność napadowa jest tym elementem, który przynosi efekt terapeutyczny. Troszkę podobny w mechanizmie działania do działania leków, ponieważ te szlaki, w którym elektroterapia poprawia stan kliniczny pacjentów, dotyczą wpływu na neuroprzekaźnictwo mózgowe, dotyczą wpływu na układ hormonalny, na elementy związane z neuroplastycznością. To wszystko powoduje to, że pacjent odtwarza swoje utracone funkcje, ma szansę powrócić do zdrowia. Najczęściej obserwowanymi objawami rzeczywiście są zaburzenia pamięci, ale mają one zawsze odwracalny charakter. Nie opisano ani jednego przypadku pacjenta, który w wyniku elektroterapii doznał trwałych, niekorzystnych skutków w zakresie ośrodkowego układu nerwowego. Najbardziej wdzięczną grupę chorób stanowią choroby afektywne, szczególnie depresja, a szczególnie taka depresja, która jest bardzo nasilona, której towarzyszą często objawy psychotyczne, myśli czy zamiary samobójcze, nasilony deficyt aktywności, czy też współistniejące schorzenia somatyczne, które wymagają podawania wielu leków. Schizofrenii nieodpowiadające na inne metody terapii farmakologicznej, ale także kobiety w ciąży, wobec których także w przypadku wystąpienia wskazań rozważamy zastosowanie elektroterapii jako metody często mniej inwazyjnej niż farmakoterapia.
Dla pewnej grupy pacjentów zachętą do poddania się tej metodzie jest stan innych chorych. Kiedy widzimy chorego bardzo ograniczonego, leżącego w łóżku, bez kontaktu, nie nawiązującego relacji, który po stosunkowo krótkim okresie czasu wraca do adekwatnego życia, to daje nadzieję, że być może u mnie też można, warto i tą metodę wykorzystać.